Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj będziemy sobie przerabiać ładowarkę Hitachi, tak by mogła ładować akumulatory litowo-jonowe 14,4V. I myślę, że tak, wytniemy sobie tą część, która tu jest niepotrzebna i wsadzimy sobie jakąś ładowarkę od laptopa, tylko widzę, że te tutaj co mam, to są wszystkie za duże. Musimy wymyśleć coś mniejszego.
Zanim przejdziemy dalej, przerwa na króciuteńką reklamę. PCBWay oferuje giętkie płytki PCB. Możemy sobie wybrać ilość rozwiązań w jednym panelu, ile chcemy mieć warstw, typ płytki, czy taka pojedyncza, czy w panelu, z czego ma być zrobiona ta płytka, jej grubość. Możemy sobie wybrać kolor solder maski, ogólny kolor, czy mają być konektory, czy nie. O, i możemy sobie nawet wybrać, czy chcemy mieć wykończenie w złocie. Także zapraszam do PCBWay.
No i mamy już odpowiedni zasilacz. Jest to HP 19,5V, czyli 0,3 A. No niby jest malutki, ale to tak dalej się nie chce zmieścić. No może jakoś tak. Czyli tak, tutaj troszkę podrzezamy, tu troszkę podrzezamy, to niepotrzebne. I myślę, że to nam się pięknie zmieści. I tak tutaj teraz z tego zasilacza musimy wyprowadzić jakoś zasilanie. Myślałem o takich wsuwkach, ale one tutaj będą nam od razu dotykać tego wtyku neutralnego. Czyli to tak być nie może. Nie wiem, może obciąć kawałek tej wtyczki. Chociaż tak, tutaj jeszcze mam kawałek Moleksa, może z tego Moleksa wydłubiemy. No, myślę, że to będzie jeszcze lepsze. Ta z Moleksa wydaje się taka solidniejsza, bo ta się od razu jakoś tak rozczapirzyła. I myślę, że to zastosujemy to z Moleksa.
No to przyjrzyjmy się teraz płytce. Tak naprawdę potrzebne są nam tylko te dwa styki. I jakoś to musimy tak ładnie obciąć, żeby nam tutaj ładnie weszło. I to może wylutujmy te elementy, które są niepotrzebne. No i zobaczymy, co tam będziemy dalej robić. Dobra, tak do przymiarki myślę, że wystarczy. Tutaj zrobimy cięcie. Dobra, i ten przewód poprowadzimy sobie tutaj tak naokoło. Ale tutaj będziemy musieli się zmieścić jakimiś mniejszymi przewodami. No i się, kurde, jeszcze tak do końca nie zamyka. Czyli tu musimy jeszcze kawałeczek wyciąć. Dobra, zamknęło się. Już jest dobrze. To może sprawdźmy na razie, czy to wszystko działa. Mam przetworniczkę. Przetwornica to jest XL4015. I to odizolujemy przewody. Zobaczymy, gdzie to jest plus, gdzie minus. To jest chyba minus, a to jest chyba plus. Zgadłem, zgadłem. Dobra. Czyli biały jest nam niepotrzebny.
No, zobaczmy, co jest między białym a niebieskim. Jakieś nic. Białym a czarnym też jest 19 V. Kurde, to niedobrze. Tylko który to jest ten obciążalny? To może zrobimy tak, że tutaj sobie zobaczymy. Tutaj bieguny są na zewnątrz i tam wewnątrz. Po prostu sprawdźmy tak, czy ten biały to jest ten pin, co tu jest w środku. Nie, biały to jest ten. Czyli co, niebieski będzie pinem? No to ładnie bym się zrobił w konia. Czyli niebieski jest nam niepotrzebny. Dobra, ale zanim utniemy niebieski, to jeszcze zobaczmy. Zobaczmy, czy to tak działa. No nie, no już na pewno powinno działać. <clears throat> No ale sprawdźmy wszystko. Czyli in plus, in minus. Czyli do akumulatora 14,4 musimy ustawić 16,8. No myślę, że jest bardzo dobrze. Zobaczmy, jaki tu będzie prąd nam płynął. 3 amperki.
Wstawmy wstępnie na 2 ampery. Zobaczymy, jak to się będzie grzać, bo zrobimy sobie takie doświadczenie, że wezmę tu, podłączę jakiś akumulator. Nie mam tego akumulatora, który będzie tutaj stosowany. No ale zrobimy sobie jakiś pakiecik i będziemy go ładować. Zobaczymy, jak to się grzeje. To teraz tak, co ja tutaj zrobię? Oczyszczę tą płytkę z tych wszystkich elementów. To już tego nie będę pokazywał, bo to nudne. Wyczyszczę obudowę. Taka trochę brzydka. Troszkę ją odnowimy. No i będziemy działać dalej. Płytka oczyszczona z jednej strony, z drugiej strony. Co tu już zrobiłem? Tutaj wylutowałem konektor, żeby mieć lepsze dojście do diody. No bo musimy wprowadzić tą ostatnią diodę jako sygnalizację tutaj na zewnątrz. No i jak robimy sobie to wyjście na diodę? No tutaj była ta oryginalna dioda, no to ją usuwamy. Tutaj był do niej rezystor, też go usuwamy. No i jeden biegun wpinamy tutaj, a drugi biegun wpinamy tutaj. Tak to sobie tutaj wygląda. I tak, żeby na diodę płynęło około 20 mA, zastosowałem rezystor 47 ohmów i mamy około 20 mA. No i tak nam tutaj świeci. Przewody trochę skróciłem i tak puściłem je od spodu, tak żeby mi się tu z góry nie majtały. I tak to mamy podłączone. No to co, to działamy dalej. Zanim to wszystko do kupy złożymy, zróbmy sobie jeszcze symulację, czy to na pewno działa. Tutaj będziemy mieć pakiecik 4S, naszą przetworniczkę. Tutaj się ma zaświecić na początku, bez obciążenia i po naładowaniu. No i co? No jeszcze sobie sprawdzimy, czy na pewno jest 2 ampery. No, tej diody nie będziemy widzieć, ale to nic, znaczy tej drugiej. Ale tu będzie to działało tak jak w oryginale, jak były ogniwa niklowo-kadmowe, też to się tak samo zachowywało, więc tutaj nie będzie żadnej różnicy.
No i zobaczmy, jaki ten prąd mamy. Mamy 2 amperki, elegancko. Tak dla pewności, czy nam się tutaj coś gdzieś nie przesunęło, nie przestawiło. Mamy 16,8. Tak dla naszej wewnętrznej informacji, no to ta dioda sygnalizuje, że się ładuje. No i zobaczmy, jak nam się tutaj to grzeje wszystko. No jest mocno ciepłe, ale spokojnie mogę trzymać palcami. Czyli nie ma tragedii. No, tak by mogło być. No jak widzimy, ładowanie się zakończyło. Sprawdźmy sobie napięcie. 16,8, elegancko. No to teraz zajmijmy się tymi stykami z Molexa. Chyba te skrzydełka to poucinałem, bo to już tego nie zagniemy, bo to jest, pokryło się cyną. Będzie tylko przeszkadzać. No i tak by to nam tutaj wyglądało. Jeszcze dla pewności zaleję to wszystko gorącym klejem. Obudowę mamy odświeżoną. No to co? No to składamy. Dobra, zamyka się. Już jest dobrze. Teraz zostały jeszcze nam przewody zasilające. Jak je tutaj poprowadzić? Więc tu pod spodem mamy trochę miejsca, więc poprowadzimy je od tej strony. I teraz tak, ta przetwornica troszkę tutaj nam się gibie. To pewnie tutaj troszkę ją podlejemy gorącym klejem. Stężało, no to składamy.
No to zróbmy sobie jeszcze ostateczne sprawdzenie. Mamy 16,8. Sprawdźmy jeszcze prąd. Mamy 2 ampery. Wszystko się zgadza. I ładowareczka gotowa. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję. Pozdrawiam.